Kochanie, spakowałaś się wreszcie, możemy ruszać? No nie wiem, czy wszystko zabrałam. A co jeśli o czymś zapomniałam? Ale o czym miałaś zapomnieć? Wzięłaś strój kąpielowy, Nadię pakowaliśmy wczoraj, wszystko zabrane. Strój kąpielowy, no wzięłam i kosmetyki do opalania też. No to co, Natasza, możemy jechać? No dobrze, dobrze, możemy. Zabierz walizkę, a ja wezmę małą. Okej, a gdzie są jej rzeczy? W jej pokoju. Dobrze, to wezmę jeszcze jej rzeczy i możemy ruszać. Już nie mogę się doczekać, to będzie cudowny wyjazd. Z tobą każdy dzień jest cudowny. O. Super jest w tym hotelu, bardzo mi się tutaj podoba. Jestem zachwycona. Mi też się podoba. Hotel jest bardzo ładny, ale... Co znowu? Co ci się nie podoba? No mów. Żadnego przystojniaka tu nie widziałam. Och, no ty jak zawsze przyszłaś na podrywy. Miałyśmy tutaj wypocząć, a nie podrywać chłopców. Och, co to za odpoczynek? Bez przystojniaków. Nie mam na co popatrzeć. Dzień dobry, czy są panie zadowolone z pobytu w naszym hotelu? Ja jestem bardzo zadowolona, tutaj jest cudownie. Hotel może być, choć troszeczkę się nudzimy. W takim razie polecam pójść na plażę. No właśnie, plaża. Chodź, pójdziemy się poopalać. Och, to świetny pomysł. Miłego popołudnia. Dziękujemy. Najpierw chodźmy do pokoju przebrać się w stroje kąpielowe. O rety, nie spodziewałam się, że ten hotel będzie aż tak piękny. Ja tak samo, ale tu ekskluzywnie. Dzień dobry, mogę zabrać bagaże? Dzień dobry, tak, poprosimy. Mamy rezerwację. Natasza i Bartek. Tak, tak, dobrze. Proszę chwileczkę zaczekać. Ja się zajmę państwem. Państwo mają rezerwację na pokój 238. Tam zaniosę bagaże, dobrze? Tak, dziękujemy. Dobrze, ja zapraszam państwa tutaj na moment. Sprawdzimy, czy wszystko się zgadza w systemie, dobrze? Oczywiście, kochanie, może pójdziesz sobie tam usiąść. O, dobrze, nakarmię w tym czasie małą. Ale piękny ten hotel. Ach tak, klienci nas chwalą, zawsze wychodzą od nas zadowoleni. O, tutaj sobie usiądziemy, mamusia cię nakarmi. Pan Bartek, pani Natasza oraz mała Nadia, zgadza się? Tak, wszystko się zgadza. Pokój 238. Ach, plaża, słońce dobrze nam zrobią. O rety, zobacz na to. Na co? Na tego przystojniaka, ale cudny. Który?
No tam, nie widzisz, ślepa jesteś? A, ten czarny włosy co ma? No, jaki cudny, jaki słodki. Do Państwa dyspozycji będzie standardowy klucz oraz karta. Zarówno jednym, jak i drugim otworzą Państwo drzwi do swojego pokoju.
Super, bardzo dziękuję.
Cześć, przystojniaku. Przyjechałeś odpocząć? Możemy poodpoczywać razem.
Przepraszam, ty do mnie mówisz?
No tak, ciasteczko z ciebie. Bardzo mi się spodobałeś.
O, przepraszam, ale jestem zajęty.
A w takim razie proszę, oto klucz i karta.
Dziękuję bardzo.
Hej, nie bądź taki niedostępny. Możemy się razem świetnie zabawić.
<laughs> Dziękuję, ale nie jestem zainteresowany.
Zaraz, zaraz, co to za lafirynda? Mojego Bartka podrywa? O nie, ja na to na pewno nie pozwolę.
Kochanie, wszystko w porządku? Tak, tak, kochanie, tak, wszystko okej.
Ach, kochanie, to twoja dziewczyna? Tak, jestem jego narzeczoną, a to nasza córka.
Och, dziecko? W tak młodym wieku? Och, takie ciasteczko się marnuje. Wielka szkoda. Wcale się nie marnuje, jestem przeszczęśliwy z Nataszą i z moją kochaną małą Nadią.
Wiesz co, Karynka, chodź, idziemy już.
O, masz rację.
<laughs> Ciasteczko z ciebie, kochanie, masz wzięcie.
No tak, jesteś taki przystojny. Och, przestań, bo się zarumienię. Chodźmy do pokoju. Dobrze, tylko wezmę wózek.
Muszę go mieć. Tak mi się spodobał. Muszę go zdobyć. Przecież on ma dziewczynę narzeczoną i dziecko. Oszalałaś? A ja go chcę i koniec, kropka. Zdobędę go, zobaczysz. Dobra, dobra, teraz chodźmy na plażę się poopalać. No.
To co, idziemy zobaczyć nasz pokój? Tak, kochanie, już nie mogę się doczekać, by go zobaczyć. Hotel jest taki piękny, ciekawe jak wygląda nasz pokój.
Świetnie, jest sporo wolnego miejsca. No widzę, widzę, dobra, ja nasmaruję plecy tobie, a ty mi, żebyśmy sobie skóry nie spaliły, trzeba się chronić przed słońcem.
O, super, tutaj jest nasz pokój. Otwórzmy kartą. Świetnie.
No i jak? Jak jest w środku?
No, chyba nieźle.
Wow, jest przepięknie. O, i są już nasze walizki.
No, jest naprawdę super. Zobacz, jakie piękne łóżeczko dla małej.
Aha, naprawdę się postarali. Pokój jest fantastyczny. Och, zobacz, Nadusia, jaki piękny pokój. A, podoba ci się, co?
Ciekawe, czy spodoba jej się na plaży. Do plaży mamy 5 minut drogi.
Wspaniale. No to skarbie, może pójdziemy teraz na plażę. Trzeba korzystać, póki słoneczko świeci. No dobrze, jeśli chcesz. Chodźmy teraz na plażę, a wieczorem posiedzimy w hotelu. Pójdziemy zobaczyć basen, podobno jest tutaj sauna.
Masz ochotę na relaks?
O tak, tego nam trzeba.
No dobrze, skarbie, to wezmę rzeczy i możemy ruszać.
Przebierzmy się od razu w stroje kąpielowe.
W sumie masz rację.
Dalej, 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 budujemy zamek z piasku. Największy zamek z piasku, jak to tylko możliwe. Hej, ja też chcę budować zamek z piasku. Ach, jak ja nie znoszę tych dzieciaków. Hałasują, nienawidzę ich. Ej, plaża jest ogólnodostępna dla wszystkich, dla dzieci też. Co ty narzekasz? No ale one tak się cieszą, och, tak gaworzą, tak gadają i krzyczą i śpiewają te swoje dziecięce piosenki. A ja tam lubię dzieci. O, mój przystojniaczek idzie. No pięknie, od razu mam lepszy humor. Może tym razem zwróci na mnie uwagę. W tym stroju kąpielowym wyglądam cudownie. Zobacz na tę jego dziewczynę. Co ona ma na sobie? Och, jak tutaj miło, jak tu przyjemnie.
O, zobacz, można nawet wypożyczyć deskę. Może chcesz iść popływać, a ja zostanę z małą.
Nie, zdecydowanie wolę posiedzieć sobie na kocu. O nie, kochanie.
Co się stało?
Zapomnieliśmy wziąć koc. No i jak my usiądziemy? Przecież nie będę siedziała z małą na piasku.
No to może ja szybko pójdę.
Och, wiesz co? Weź małą i koszyk i usiądź z nią, a ja pójdę szybko po koc. I zaraz do was wrócę.
Jesteś pewna? Przecież ja mogę pójść, a ty możesz poczekać.
Nie, nie. Ty znajdź idealne miejsce dla nas. Zaraz wracam.
Och, no dobrze. Chodź, Nadusia, znajdziemy miejsce.
Fantastycznie! Ta jego dziewczyna sobie poszła. Hej, daj sobie spokój, oni mają dziecko. No i co z tego?
Tutaj już ktoś ma koce rozłożone, więc tutaj nie możemy zająć miejsca, ale tam dalej jest wolne. Zaraz coś znajdziemy.
Chcesz z nami zbudować zamek z piasku?
O, Nadusia jest zdecydowanie za mała na budowanie zamku z piasku. Może przyjedziemy tutaj w przyszłym roku i wtedy coś razem zbudujecie.
Dobrze. Hello, przystojniaczku.
O, cześć, cześć. Chodź, Nadusia. O, tutaj jest miejsce. Zobacz, Nadusia, przy samej wodzie.
Hej, ciasteczko, mówisz do tej swojej córeczki tak, jakby coś rozumiała. Oczywiście, że rozumie. Nie, no jest jeszcze taka mała, nic nie rozumie. Na pewno ci ciężko z takim bobasem. Jesteś taki młody i taki przystojny, marnujesz się. Lepiej byłoby ci ze mną. Może umówimy się na randkę dziś wieczorem, co ty na to? <laughs> Przecież ci mówiłem, że mam narzeczoną. No i co z tego, ona nie musi o niczym wiedzieć. Nie, nie zdradziłbym jej. No chodź, umów się ze mną, proszę. <clears throat> Karyna, chodź, idziemy. Spadaj! Co? To, co słyszałaś, no idź stąd. O, dobra, jak sobie chcesz. Moja koleżanka nie będzie nam już przeszkadzać. No proszę cię, umów się ze mną, bardzo mi się podobasz. Może pójdziemy razem na dyskotekę, co ty na to? <laughs> Na dyskotekę? No nie, słuchaj, daj mi spokój. Nie chcę, żeby Natasza była o mnie zazdrosna. Jak zobaczy, że z tobą rozmawiam, może pomyśleć, że to ja zacząłem rozmowę. Nie chcę, żeby tak myślała.
Och, jak ona mnie wkurza! Podrywa chłopaków, którzy mają dziewczynę, a na dodatek dzieci i jeszcze każe mi sobie pójść? Co to za przyjaciółka?
Prawdziwa przyjaciółka się tak nie zachowuje. Hej, coś się stało? Czemu płaczesz? Hej, tak po prostu, bez powodu. No nie, no nikt nie płacze bez powodu. Czy coś się stało? Mogę ci jakoś pomóc? Nie, nie możesz. I lepiej patrz na swojego narzeczonego, bo moja psia psi, która jest bardzo fałszywa, właśnie go podrywa. Co? No, lepiej tam idź, bo jeszcze ci odbije faceta. Dobra, już idę.
Jesteś taki słodziutki, jesteś taki przystojny.
Dobra, dobra, wystarczy.
Hej, ty! Nie rozumiesz, że mój chłopak nie chce się z tobą umówić, że ma dziewczynę i dziecko? Czy ty jesteś głucha i ślepa? Odwal się od niego.
Ojejku, przecież tylko żartowałam.
Już ja ci dam takie żarty. Odwal się od mojego faceta.
Dobra, dobra, już tak nie krzycz na całą plażę.
Głupia dziewczyna.
Kochanie, jaka ty jesteś piękna, jak się złościsz.
Hej, a ty nie umiesz jej spławić, tylko się szczerzysz?
No przecież jej mówiłem, że ma sobie pójść.
Najwidoczniej nie mówiłeś wyraźnie.
No przecież chyba nie jesteś zazdrosna. Dawaj ten koc, siadaj, ochłoń trochę.
Ach, gdzie polazła Magda? Magda, poczekaj!
Kochanie, przecież wiesz, że kocham tylko ciebie.
W takim razie, następnym razem, jak do ciebie jakaś taka blondi podejdzie, to proszę, żebyś z nią nie dyskutował. Jesteś mój i koniec kropka.
No tylko twój, tylko twój.
Jak nie dziś, to jutro. Jutro na pewno go poderwę. Jeszcze pójdzie ze mną na randkę. Hej, Magda, a co ty robisz? Pakuję twoje rzeczy. Wynosisz się z tego pokoju. Co? Niby czemu? Co ty teraz? O co jesteś taka zła? O to, że powiedziałaś, że mam spadać, kiedy zwróciłam ci uwagę, że masz przestać podrywać tego chłopaka. Nie rozumiesz, że on ma narzeczoną i dziecko? Jak ty się zachowujesz, jak jakaś puszczalska? Nie mów tak do mnie, po prostu on mi się bardzo spodobał. W tym hotelu nie ma żadnych przystojniaków, a ja chciałabym znaleźć sobie chłopaka. Zachowujesz się jak jakaś desperatka. No już, przepraszam. Wybacz mi, proszę. Zastanowię się. Może pójdziemy na basen? Co ty na to? Nie mam ochoty na basen. Idę sobie posiedzieć na tarasie. I tak jej przejdzie. Nie umie się na mnie zbyt długo gniewać. Pogniewa się kilka chwil i na pewno mi wybaczy. Jak zawsze mój urok osobisty sprawia, że każdy mi wybacza. Ach, ale tu miło. Nad morzem jest cudownie.
Tak, mi też bardzo się podoba, ale mam nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień niż dzisiaj i że ta blondi nie będzie taka nachalna i nie będzie mi się narzucać.
Ja też mam taką nadzieję. Zobaczysz, jutro będzie super dzień.